Zapraszamy dziś do Opola, miasta z ponad tysiącletnią historią. Wyruszymy w podróż od początków miasta przez zabytkową starówkę z ratuszem, pomnikami i muzeami, aż po imponującą wieżę piastowską i Zamek Górny. Zobaczysz mury obronne, katedrę z pięknymi wieżami, klasztor franciszkanów oraz malowniczą opolską Wenecję z mostem Groszowym. Odwiedzimy także Wzgórze Uniwersyteckie, amfiteatr i Zieloną Wyspę Bolko z wyjątkowym Zoo Opole. Spacerując po Opolu, poczujesz historię, kulturę i naturę w jednym. Idealne miasto na pełen wrażeń dzień. Zanim ruszymy zwiedzać Opole, mam dla Was małą zagadkę. Czy wiecie, skąd wzięła się nazwa miasta? Legenda głosi, że pewien władca podczas polowania zgubił się w puszczy, a kiedy dotarł do polany z chatami, miał zawołać: „O, pole!” I właśnie tu nakazał wznieść gród. A wy co myślicie? Legenda czy prawdziwa historia? W rzeczywistości Opole oznaczało wspólnotę osad i pól. Ludzie osiedlali się tu już w VIII wieku, korzystając ze szlaków handlowych i naturalnej ochrony nad Odrą. Pierwsza wzmianka o Opolu pochodzi z IX wieku i już wtedy było ono stolicą plemienia, któremu podlegało 20 osad. To dowód, że jego historia dorównuje takim grodom jak Gniezno czy Kraków. Początki piastowskiego Opola sięgają czasów księcia Kazimierza, prawnuka Bolesława Krzywoustego. To za jego panowania na początku XIII wieku miasto otrzymało prawa miejskie, a w 1283 roku zostało stolicą księstwa. Zamek na wyspie Pasiece był wówczas siedzibą książęcą, a samo miasto otoczone murami rozwijało się na prawym brzegu Odry, której główne koryto płynęło wtedy przez dzisiejszą Młynówkę. Wiedzieliście, że rzeka kiedyś płynęła zupełnie inaczej? Opole jest tak stare i silnie związane z Piastami, że można by się spodziewać wielu średniowiecznych zabytków. W rzeczywistości przetrwało ich niewiele, ale te, które pozostały, zachwycają i naprawdę warto je zobaczyć. Zabierzemy Was w podróż po najstarszych atrakcjach Opola, które są kolebką jego historii. Nasze zwiedzanie zaczniemy od Wieży Piastowskiej, idealnego punktu startowego, by poznać historię miasta.
Mierząca 35 metrów Wieża Piastowska to jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli Opola. Jej historia sięga czasów Mieszka I, kiedy w tym miejscu stał drewniany gród piastowski. W 1217 roku za panowania Kazimierza I Opolskiego rozpoczęto budowę Zamku Piastowskiego, a samą wieżę w XIV wieku wzniósł Bolko I Opolski. Choć zamek rozebrano w latach 1928-1931, wieża przetrwała dzięki gorącym protestom mieszkańców, którzy pokochali jej widok na malowniczej wyspie Pasiece. Zamek musiał ustąpić miejsca nowoczesnej siedzibie rejencji opolskiej. W jego miejscu w 1934 roku stanął biurowiec, w którym dziś mieści się Urząd Wojewódzki. To jedyny modernistyczny budynek w Opolu wpisany do rejestru zabytków. A czy jest on piękny, czy nie, pozostawiam już w waszej ocenie. Niedaleko Wieży Piastowskiej stoi Amfiteatr Opolski. Ale czy wiedzieliście, że jeszcze przed wiekami tętniło tu życie pierwszej słowiańskiej osady? Archeolodzy odkryli drewniane domy, ulice, a nawet instrumenty muzyczne sprzed 1000 lat. Zamiast planowanego muzeum powstał jednak amfiteatr. Tuż przy amfiteatrze, na murze obok wejścia technicznego, można dziś podziwiać wyjątkowy mural. Powstał w wyniku konkursu, którego tematem była muzyka i festiwal. Kolorowe prace zdobią przestrzeń wokół amfiteatru, wprowadzając w festiwalowy nastrój już przy samym wejściu. Amfiteatr Opolski narodził się z inicjatywy przewodniczącego Rady Miasta Karola Musioła, który marzył o miejscu spotkań, koncertów i konferencji. Projekt powierzono Florianowi Jesionowskiemu. Nikt wtedy nie przypuszczał, że obiekt stanie się sceną najważniejszego wydarzenia muzycznego w kraju. Pomysł przeglądu polskiej piosenki pojawił się dopiero w lutym 1963 roku, a kilka miesięcy później, 19 czerwca, amfiteatr otwarto podczas pierwszego festiwalu. Od tej chwili Opole co roku rozbrzmiewa piosenką, z przerwą jedynie w 1982 roku, gdy festiwal odwołano z powodu stanu wojennego i w 2010, kiedy przeniesiono go na kampus Politechniki Opolskiej ze względu na modernizację obiektu. Wiosną 2011 roku amfiteatr otwarto w nowej odsłonie z widownią na 3653 miejsca.
Niedaleko Wieży Piastowskiej, opolskiego amfiteatru i kanału Młynówka kryje się Staw Zamkowy. Spokojna oaza w samym sercu miasta. Choć znajduje się w centrum Opola, miejsce to zachowało ciszę i kameralny charakter. Już w średniowieczu staw pełnił funkcję użytkową, będącą częścią systemu wodnego związanego z Zamkiem Piastowskim. Na tafli stawu zamkowego działa fontanna, która przyciąga wzrok w ciepłe dni. To jeden z nielicznych tego typu elementów w centrum Opola. Tuż przy brzegu stoi zabytkowy domek lodowy z końca XIX wieku, pierwotnie służący do przechowywania lodu ze stawu. Choć dziś nie pełni już swojej funkcji, przyciąga uwagę charakterystycznym wyglądem i przypomina o dawnej infrastrukturze miejskiej. Aby dotrzeć do centrum miasta i kolejnych atrakcji, przejdziemy przez most Groszowy przerzucony nad kanałem Młynówka. Łączy on wyspę Pasiekę z sercem miasta i uchodzi za jeden z najpiękniejszych mostów dla pieszych w Polsce. Ten secesyjny zielony dwuprzęsłowy mostek nazywa się Groszowym. A czy wiecie, skąd wzięła się ta nazwa? Otóż w czasach pruskich pobierano tu opłatę w wysokości 1 grosza. Tuż za Młynówką czeka nas kolejna atrakcja. Gotycki kościół Świętej Trójcy i klasztor Franciszkanów. Do Opola Franciszkanów sprowadził w 1248 roku książę Władysław I Opolski. Otrzymali ziemię w samym sercu miasta i rozpoczęli budowę kościoła. Niestety w 1307 roku wielki pożar strawił znaczną część świątyni. Dzięki wsparciu Piastów udało się ją odbudować. Z wdzięczności bracia wznieśli kaplicę piastowską, zwaną też kaplicą Świętej Anny. To tutaj spoczywają opolscy Piastowie, fundatorzy kościoła i klasztoru. Bolesław I, Bolesław II, Bolesław III oraz księżna Anna Oświęcimska. W podziemiach pod prezbiterium pochowani zostali pozostali książęta, w tym Władysław II Opolczyk, władca, który zasłynął jako fundator Sanktuarium Jasnogórskiego. Dziś kaplica i kościół są nie tylko miejscem modlitwy, ale i kroniką dziejów. Opole to miasto, które można odkrywać pieszo, spacerując wśród jego uliczek i zaułków. Zaledwie 160 metrów dzieli nas od kolejnego punktu wycieczki, rynku.
Opolski rynek ma ponad 800 lat. Został wytyczony w XIII wieku, kiedy książę Kazimierz I Opolski nadał miastu prawa miejskie. Od tego czasu pełni funkcję centrum administracyjnego, handlowego i kulturalnego Opola. Przez wieki był świadkiem ważnych wydarzeń, od średniowiecznych jarmarków, przez uroczystości dworskie, po manifestacje patriotyczne i współczesne festiwale. Sercem opolskiego rynku jest ratusz wzniesiony we włoskim stylu, przypominający słynny florencki Pałac Vecchio. Ta neorenesansowa budowla powstała w XIX i XX wieku, a jej znakiem rozpoznawczym stała się strzelista 65-metrowa wieża, ogromna i widoczna z daleka, trudna do przeoczenia nawet podczas krótkiego spaceru po mieście. 15 lipca 1934 roku wydarzyła się tragedia. O poranku wieża nagle runęła. Na szczęście nikt nie ucierpiał, a już 2 lata później na tym samym miejscu wzniesiono nową, niemal identyczną wieżę, która do dziś góruje nad Opolem. U podnóża ratusza stoi monumentalny pomnik jeźdźca na koniu. To książę Kazimierz I Opolski, dumnie spoglądający na przechodniów władca, który na początku XIII wieku dokonał pierwszej lokacji miasta. Postać niezwykle ważna dla historii Opola, bo to właśnie od niego zaczęła się miejska tradycja. Rzeźba waży aż 2,5 tony i została odsłonięta w 2018 roku. Obok pomnika umieszczono kapsułę czasu, a całość wykonano według projektu rzeźbiarza Wita Pichurskiego. Opolski rynek może pochwalić się także inną pracą tego artysty, rzeźbą Gwiazda, wykonaną z marmuru Carrary. W tle widać drogowskaz prowadzący do miast partnerskich Opola. Kameralny, otoczony pięknie odnowionymi kamieniczkami opolski rynek to prawdziwa perła miasta. Opole miało w tej kwestii ogromne szczęście w przeciwieństwie do wielu innych polskich miast po wojnie. Nie oszpecono go blokami socrealistycznymi. Tu, pośród pastelowych elewacji i strzelistych szczytów kamienic, wciąż czuć średniowieczny układ placu. Choć podczas II wojny światowej przetrwało tylko kilka budynków, powojenna odbudowa przywróciła rynkowi dawny charakter. Zniszczone kamienice odbudowano lub odrestaurowano, zachowując historyczny styl architektury. Dziś rynek tętni życiem, w zabytkowych kamienicach mieszczą się kawiarnie, restauracje i butiki, a spacer po jego brukowanych uliczkach pozwala poczuć ducha dawnych czasów.
Najstarsza spośród kamienic opolskiego rynku to kamienica pod Lwem nosząca numer 1. Jej mury pamiętają średniowieczne czasy, a w 1655 roku gościł w niej sam król Jan Kazimierz, który przybył do Opola na konwencję Stanów. Na płycie rynku naprzeciwko wejścia do ratusza od 2004 roku powstaje Aleja Gwiazd. Z roku na rok przybywa w niej kolejnych gwiazd odlanych w brązie, upamiętniających wykonawców, kompozytorów i autorów piosenek, wraz z ich nazwiskami i autografami. Miłym urozmaiceniem rynku, a także zbawieniem w upalne dni jest fontanna z pitną wodą, tak zwane końskie poidło. Stoi przed opolskim ratuszem, odsłonięta w 2018 roku z okazji 800-lecia miasta. Jest repliką historycznego poidła dla zwierząt i stanowi symboliczną pamiątkę dawnej tradycji. Zejdziemy teraz z rynku, ale tylko kilka kroków, bo wszystkie atrakcje Opola są blisko. I zajrzymy do kamienicy czynszowej. Muzeum przenosi nas w czasie do XIX wieku, kiedy powstała ta kamienica czynszowa. Na wąskiej działce zaprojektowano dwupiętrowy budynek z poddaszem i 6 niewielkich mieszkań, każde o powierzchni około 35 m2. Kuchnie miały duże okna balkonowe wychodzące na klatkę schodową, dzięki czemu światło docierało także do wnętrz, a na półpiętrach zaplanowano wspólne toalety. W środkowych wnękach każdego piętra znajdowały się zlewy z bieżącą wodą, co było wtedy dużym udogodnieniem dla mieszkańców. W środku możemy obejrzeć 5 mieszkań, każde urządzone w stylu obowiązującym w latach 1890-1965. To prawdziwa lekcja życia dawnych mieszkańców, ich gustów, potrzeb i pozycji materialnej. Eksponaty pokazują, jak wyglądały codzienne czynności, od gotowania i przygotowywania posiłków, przez ogrzewanie piecami kaflowymi i żeliwnymi piecykami, po dbanie o higienę. Na strychu wystawiono dawne sprzęty do prania i suszenia, które dopełniają obraz życia codziennego w tamtych czasach.
Po sąsiedzku od kamienicy czynszowej znajduje się Muzeum Śląska Opolskiego, które powstało już w 1900 roku w barokowym gmachu dawnego kolegium jezuickiego. To miejsce, w którym historia Opolszczyzny ożywa dzięki bogatym zbiorom archeologicznym, etnograficznym, historycznym i artystycznym. W kolekcji malarstwa polskiego można podziwiać dzieła takich mistrzów jak Chełmoński, Gierymski, Kossak czy Malczewski, a w dziale sztuki prezentowana jest także ceramika śląska, w tym cenna porcelana tułowicka. Dział archeologiczny muzeum pozwala cofnąć się w czasie od prehistorii po średniowiecze. Można tu zobaczyć narzędzia, broń, ozdoby i przedmioty codziennego użytku, a także poznać historię badań i odkryć archeologicznych na terenie Opolszczyzny. To miejsce, gdzie przeszłość regionu staje się namacalna i fascynująco bliska. Kolejnym miejscem, które odwiedzimy, jest kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Bolesnej i Świętego Wojciecha, zwany na Górce. Najstarsza świątynia Opola i jeden z kluczowych punktów starówki. A czy wiecie, że według legendy święty Wojciech miał tu głosić kazania i udzielać chrztu, a z uderzenia jego laski w skałę wytrysnęło cudowne źródełko? Przez wieki wierzono, że jego woda poprawia urodę, leczy gardło i wzmacnia więzi małżeńskie, ale korzystać z niej można tylko raz w roku. Drewniany kościół powstał około 1000 roku, a murowaną świątynię w XIII wieku wzniósł zakon dominikanów. Wnętrze zdobią barokowy ołtarz główny, boczne ołtarze regencyjne, ambona, obrazy i rzeźby z XVIII i XIX wieku oraz XIX-wieczny prospekt organowy z barokowymi rzeźbami, nadając miejscu wyjątkowy charakter. W pobliżu kościoła na Górce wznosi się zabytkowy gmach Collegium Maius, jedna z pereł opolskiej architektury i serce Uniwersytetu Opolskiego. Dziś odrestaurowany i przywrócony do dawnej świetności, tętni życiem akademickim. A przecież jego historia jest znacznie dłuższa i bogatsza. Niegdyś był klasztorem dominikanów, później zaś w burzliwych czasach obu wojen światowych pełnił funkcję szpitala Świętego Wojciecha.
Wzgórze Uniwersyteckie w Opolu zwane jest także Opolskim Akropolem. Jest to niewielki, ale wyjątkowo malowniczy fragment miasta. W budynku dzisiejszego Kolegium Minus działał niegdyś szpital. Po przeniesieniu go w inne miejsce obiekt odnowiono i włączono w strukturę Uniwersytetu Opolskiego. Na dziedzińcu warto zwrócić uwagę na neogotyckie arkady oraz figurę świętego Krzysztofa. Rzeźba ta pochodzi z ruin Pałacu Szlafgoczów w Kopicach. Do Opola trafiła w 2005 roku, została odrestaurowana i dziś jest jedną z perełek Wzgórza Uniwersyteckiego. Całe Wzgórze Uniwersyteckie, które otacza kolegium, to niezwykła przestrzeń, gdzie przeszłość spotyka się ze sztuką. Wśród galerii rzeźb, kolumn, tablic i pomników można poczuć ducha historii i kultury. Szczególne miejsce zajmuje tu Galeria Twórców Polskiej Piosenki. To właśnie na jej terenie stoją pomniki Wojciecha Młynarskiego i Agnieszki Osieckiej, artystów nierozerwalnie związanych z Festiwalem Opolskim. Obok nich pojawili się także nieobecni mistrzowie słowa i muzyki Marek Grechuta, Czesław Niemen, Janusz Kofta, Jerzy Wasowski i Jeremi Przybora. Tuż obok Wzgórza Uniwersyteckiego znajduje się jedna z najbardziej tajemniczych budowli Opola – Zamek Górny. Wzniesiony w latach 1382-1387 z inicjatywy księcia Władysława II Opolczyka. Usytuowany w obrębie murów obronnych średniowiecznego miasta. Nazwę zawdzięczał swojemu położeniu na najwyższym punkcie Opola, zwanym Górką. Po dawnej warowni pozostała jedynie gotycka wieża zamkowa. Niegdyś prowadził do niej most przerzucony nad fosą, która rozciągała się u jej stóp. Obecna wieża, choć wciąż imponująca i owiana legendą, została częściowo wtopiona w kompleks pobliskich budynków szkolnych. Przed Zamkiem Górnym wznosi się imponujący ponad dwumetrowy pomnik Władysława II Opolskiego. Książę ten zapisał się na kartach historii jako fundator klasztoru Paulinów w Częstochowie i dobrodziej, który sprowadził na Jasną Górę cudowny obraz Matki Boskiej z Dzieciątkiem. Dziś spogląda na swoje dawne włości, stojąc przy Zamku Górnym, miejscu, które sam wzniósł i które aż do jego śmierci w 1401 roku było jego domem.
Opole w średniowieczu otoczone było murami obronnymi, które chroniły mieszkańców i wyznaczały granice miasta. W ich obrębie znajdowały się bramy miejskie oraz barbakan, niezwykle ważny element fortyfikacji strzegący dostępu do miasta. Przez wieki mury otaczały całe stare miasto, a do Opola prowadziło 5 bram. Do dziś fragmenty dawnych murów można zobaczyć m.in. przy ulicy księdza Stefana Baldego, tuż obok katedry opolskiej. Zachował się tam około 30-metrowy odcinek ceglanego muru na kamiennym fundamencie o wysokości około 3 metrów. W narożniku odtworzono także fragment umocnień wraz z basztą rybacką. Najpiękniej opolska katedra prezentuje się od strony dawnych murów miejskich. Ta monumentalna świątynia z czerwonej cegły to jeden z najważniejszych symboli miasta i prawdziwa perła gotyku. Jej wieże, wysokie na 76 metrów, górują nad panoramą Opola. Choć dziś trudno wyobrazić sobie katedrę bez tych strzelistych wież, powstały one dopiero pod koniec XIX wieku. Ale historia świątyni sięga znacznie dalej. Obecny kościół wzniesiono w XV wieku na miejscu jeszcze starszych budowli, z których najstarsza miała powstać za czasów Bolesława Chrobrego. Do katedry nie udało nam się wejść. Trwa tam bowiem duży remont. Wymieniana jest posadzka, odnawiana krypta i montowane ogrzewanie. Podczas prac archeolodzy trafili na fragmenty dawnej świątyni, które będzie można zobaczyć podczas zwiedzania. Wnętrze katedry zachwyca pięknym sklepieniem, ołtarzem głównym i prastarą kamienną chrzcielnicą, najstarszym zabytkiem świątyni. Szczególne miejsce zajmuje tu cudowny obraz Matki Bożej Opolskiej, sprowadzony z Piekar Śląskich w 1702 roku i ukoronowany przez Jana Pawła II w 1983 roku. Teraz przeniesiemy się do najbardziej malowniczej części opolskiej starówki, gdzie kamienice wyrastają niemal prosto z rzeki. Z mostu Groszowego rozciąga się piękny widok na dawny domek strażnika, w którym dziś mieści się popularna naleśnikarnia Grabówka. To miejsce nazywane jest Opolską Wenecją. Choć nazwa Wenecja może wydawać się nieco przesadzona, to bez wątpienia jeden z najpiękniejszych zakątków miasta. Wzdłuż kanału poprowadzono nowoczesne ścieżki spacerowe i rowerowe, a idąc nimi w górę rzeki można dotrzeć aż na wyspę Bolko.
Wyspa Bolko nazywana jest zielonymi płucami Opola, a od rynku dzieli ją tylko około 30 minut spaceru. To właśnie tutaj znajduje się Zoo Opole, w którym żyje ponad 2000 zwierząt. Wiecie, że właśnie tu znajduje się jedyny w Polsce basen z uchatkami kalifornijskimi? Zwiedzający mogą też obserwować karmienie niektórych zwierząt przez opiekunów, np. goryli. Na terenie ogrodu znajdują się też imponujące wybiegi dla lwów i tygrysów syberyjskich. A jeśli lubicie podwodny świat, koniecznie odwiedźcie pawilon Wodny Świat z rybami z całego świata. Planując wizytę w opolskim zoo, warto zarezerwować sobie kilka godzin. Na naszym kanale już niedługo pojawi się osobny film z wizyty w zoo. Serdecznie Was już teraz zapraszamy. Opole zachwyca na każdym kroku. Od malowniczej Starówki, przez romantyczną opolską Wenecję, aż po zieloną wyspę Bolko. Warto odwiedzić katedrę, pospacerować nad Odrą i zobaczyć Zoo Opole. To miasto łączy historię, kulturę i naturę. Idealne na pełne wrażeń kilka godzin. Jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw komentarz, daj łapkę w górę i rozważ subskrypcję tego kanału. Dzięki temu pomożesz nam dotrzeć do większej liczby widzów.